Niewiarygodne, ile polskich słów kojarzy się z francuskim. Wystarczy rozejrzeć się dookoła. Na przykład wyjrzeć przez okno, a tam piesi. Des piétons. Piesi. Piétons. Przechodzą oni przez le passage piéton. Przejście dla pieszych. I poruszają się oni oczywiście na piechotę, à pied, bo stopa to po francusku le pied, a stopy les pieds. I przy okazji zwróć uwagę na wymowę, bo pied wymawiamy tak samo niezależnie od tego, czy mowa o jednej stopie, czy o wielu stopach, bo to S w liczbie mnogiej jest nieme. Tutaj w rozróżnieniu pomaga nam rodzajnik. Krótki rodzajnik, dzióbek, le pied. Dłuższy rodzajnik, szerszy uśmiech, les pieds. Więcej o rodzajnikach, wymowie i wielu innych bardzo przydatnych rzeczach w języku francuskim znajdziesz w wielkim kursie. Sprawdź na naszej stronie francuskinotesik.pl.